Brawo, brawo!
Ludzie Reblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Teraz w Agacie promocja! dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład mnóstwo stołów do trzydziestu procent taniej oraz mnóstwo krzeseł też do trzydziestu procent taniej. A meble kuchenne Kubik dokładnie dwadzieścia procent taniej.
Bogini niezgody coś dzisiaj markotna. Problemy?
Tragedia. Filmy, sporty, kole, konsole, wszystko naraz. Nikt się nie kłóci o internet.
Jak się ma dwa giga, to wszystkim pięknie śmiga. Zamiast wprowadzać zamęt, wprowadzam światłowód od Netii do dwóch giga na sekundę w cenie jednego. Do tego telewizja cztery K i Disney Plus albo Max do wyboru. A to wszystko w abonamencie przez sześć miesięcy za zero złotych.
Netia. Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Do soboty. Truskawki pięćset gramów, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie oraz winogrona jasne bezpestkowe na wagę jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego świeże mięso mielone Kraina Mięs z łopatki wieprzowej pięćset gramów lub z łopatki wieprzowej i wołowiny czterysta gramów. Jedno plus jedno gratis. A z lady tradycyjnej polecamy schab wieprzowy bez kości szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
O, jeżyki kulki! Karmel, ciasteczkowy krem, wafelek, czekolada i orzeszki. To więcej niż praliny. Jerzyki kulki. Najeżone, że ja cię kręcę. Za co cenisz swoją kulpołówkę? Kup jeżyki kulki i graj o podwójne kul nagrody.
Super sobota w Kauflandzie.
Świeżość?
Super! W tę sobotę mandarynki kilogramowe opakowanie trzy osiemdziesiąt dziewięć, a polskie ogórki tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Zapraszam. Stylowa łazienka.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. Cztery miesiące stosowania to cztery razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Od Doppelherz.
Chcesz olśnić ścianami albo błysnąć nową podłogą? No to do Leroy Merlin. A tam duży wybór nowości, płytki do wszystkich pomieszczeń w super cenach. Jak na przykład Gres Urban już za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. Albo Gres Kalakata również za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt siedem za metr kwadratowy. A kupując płytki z montażem zapłacisz minimum dwanaście procent taniej. Sprytnie zaoszczędziłeś na remoncie i masz odmienione wnętrze.
Zapraszamy na zakupy online i do sklepów Leroy Merlin.
Gotowy na nowoczesną mobilność od wiodącego na świecie producenta samochodów elektrycznych? Poznaj szeroką gamę elektrycznych modeli B Y D objętych sześcioletnią gwarancją producenta. Teraz modele elektryczne B Y D są dostępne w leasingu od stu jeden procent z dopłatą do czterdziestu tysięcy złotych w programie Nasze Auto. Sprawdź szczegóły na B Y D kropka com.
Primo to jakość, gusto to smak. Primo!
Gusto!
Primo!
Gusto!
Primo!
Gusto!
Melissa Primo Gusto! Primo to jakość, gusto to smak.
Za każdym razem, nie na zawsze.
Nowy serial medyczny.
Co się dzieje? Irek, szybciej!
Trzeba operować.
Ona może tego nie przeżyć, rozumiesz?
Strzelaj.
Takie pobicie to przestępstwo.
Teraz jesteś jego matką, nie siostrą.
Odzyskaliśmy pana.
Ale ten...
Co ta miłość robi z ludźmi?
Żadna z was nigdy nie była w poważnym związku.
Szpital Świętej Anny. Nowy serial od poniedziałku do środy o siedemnastej czterdzieści w T V N. Do akcji wkracza ekipa głodna zwycięstwa.
Cześć, kucharze.
Będzie nam towarzyszyć
Klaudia El Dursi.
Adrian się zakochał.
I Przemek Klima.
Tylko musi być zero porządek, bo Klima nas zabije.
Taka półka mega challenge'em.
Właśnie. Pytanie jest łatwa. Czy my jakiś bunt robimy? Pięć minut więcej! Boże, ja tak o wiele proszę!
Niesamowite. Nie zgadzam się.
MasterChef Nastolatki. Nowy sezon w poniedziałek o dwudziestej pięćdziesiąt w T V N.
Sponsorem programu jest producent srebrnego szamponu D X dwa przeciw siwieniu ciemnych włosów.